Ja, Chagix! I zaczynamy kolejny odcinek Żywych Trupów. Wyjdźmy od tego gościa. Oj, biedny Kenny, cały czas wspominam. Hmm, jakąś mapę mieliśmy szukać. Hmm. Aha, spoko, Kenny nie chcę mnie przypuścić. To może z nim porozmawiajmy. Hmm, w sumie nie wiem, czy go ruszać. Ech, dobra. Wciąż coś. Też... E, Okej, okay, tu coś możemy... Dobra, wyjdźmy. Mieliśmy się zająć y, walką Klementalnie i obcięciem jej włosów. Jak mówię, ale czekajcie ten Ben. Coś go trapi Więc mam nadzieję, że... No troszkę to dziwne jednak, że Clementine będzie jakoś e, uczyła się strzelać z pistoletu, ale dobra. E, no i włosy, no nie wiem jak na to zareaguje, ale dobra. Hej. Pogadajmy z Benem. Carly nie musiała zginąć, die, you know. Would have killed me instead. Yeah, baby. many of us left? you, me, and Kenny. Clementine. The dude, if he Czy dasz od mnie coś, właśnie Myślę, bo jesteś na razie taki bezużyteczny. Przez ciebie z zginęła moja Carly. Yeah. Ja. Mm, teraz ten do Clementine. Dobra, idźmy. Co to jest? Wino? Whisky? Nawet nie czytam. Okej, no i pogadajmy z Clementine. Ale najpierw zobaczę jeszcze te plamy krwi. Okej, okay. <laughs> co to jeszcze przez posłanie czaka? Dobra, jeszcze we, zobaczmy. Weźmy. Aha, Czach mówi, że ma właśnie w plecach nożyczki. Czy je ma naprawdę? Ma. No to Klementaj, nie wiem, to czy to dobra opcja, ale zobaczmy, porozmawiajmy. Zobaczymy, co wyjdzie z rozmowy. To jest prawda.

It's probably had it pretty rough. Dora, you need to know how to protect yourself. Like hiding or running away? <laughs> Got it. Oh ne Clementine, so you know. First, don't be afraid of it. It's just a thing. Take it. But know where your finger is all the time. And don't put it on the trigger unless you wanna hurt somebody.

Co Clementine zrobi, nasz od jakiejś sytuacji, czy go strzeli, czy trafi, czy w głowę, myślę, że dobrze, że ważne jest wycelować niż. Okej. To jest zombie. To jest cel zombie. Tak wygląda zombie tej wielkości. To jest taki zielony. No, idziemy klementanika. I tak. Prawie się udało. Tak. Mm. Teraz mam wybrać. Spokojnie. Hmm, dajmy. Aha, bo tu mam. Dobra, pomaga ci. Czy gdzie to nam poszło? Okay. Teraz w lewo, o co tu chodzi? Pff, niżej. A, to trafimy. Aha, no już wiem, wiem, wiem. Okay. Kolejny zombie. Teraz wezmę. To jest zombie kobieta. Widać po kształcie butelki. Naprawię. No to Clementine, spróbuj. W... Brawo.

Co się Mam dla ciebie taką małą niespodziankę. mianowicie masz taką mop na głowie, abym ci zrobił szczoteczkę. Co nie ładnie? Nie, tylko w gówno sobie wsadzasz i, i takie życie. A teraz żartuję klemy, klemusiu. Ja.

Sí, oczywiście. I don't believe you. Good. Means you know when someone's <sketches> lying no, to you, which is another valuable No, już prawie. Tutaj Prakerek? trochę pciachnę. uważam Opc. Ociąłem ci ucho. Nie przyszyję. Coraz lepiej. Killing is bad, no more is bad. Why you do it now to protect yourself? And to protect me? Doesn't make it good. But you have to. I do it because it's necessary. Walkers aren't people. Okay, I think I'm about done. I can probably no, these pieces back with something. Here, I have some hair <laughs> <head laughs> Who <-ki>, no, <laughs> There, all set. No, bardzo dobre. Bardzo ładne masz włosy. Wyglądasz jak. Smigol! Nie wiem czemu. Kolum! No, załóż czapkę, będziesz wyglądała jak ziomalka. No, i bardzo ładnie wygląda. Wreszcie jakoś normalnie. Dobra, co myślisz o tym, Klementine. I need to look around for a few things. It'll make sure we're prepared when we get to Savannah. That would be good. I hope it's safe there. Ah, me too. Okay. No to pochwalmy się może Czakowi, że obcięliśmy jej mopa i nauczyliśmy ją władać bronią, żeby zabijała niewinne zombie. Hey. See you. Ja. Yeah. Cześć Ben! Cześć! Pa Tak. Dzień dobry, dzień dobry, do widzenia. Dobre, dobre, podobają mi się Wasze rozmowy. Jeśli wam też się podobają rozmowy, łapki nie zapomnijcie dać. Hej, hej. Są to jakieś mapy Map. Well, the girl can shoot. It doesn't have to be pretty. Probably will be before too long. Okay, no, i teraz, uh, You have any family? No, Mashed somewhere? Been sort of on my own for the past 14 years now.

I was lucky enough to get it working once. That's no, I need to a map. I really wish you'd just leave me alone. Kenny. I wanted to talk to you about keeping my past from you Doesn't matter a lick to me. Fuck. Just gotta move forward. No

Zatem jesteś bezdomny. Tak, widzisz bezdomnego. Zatem jesteś bezdomny. Szczerość. U, Lee nie zna granic. Nie. jest Bądź tuż